Była sobie pewna wioska, co się nazywała Troska. Nazwa jej stąd pochodziła, że się wioska ta martwiła. Przyczyn miała co nie lada, o kilku wspomnieć wypada. Otóż, gdy słońce świeciło, to mieszkańców to martwiło, bo im wysychały kwiaty, pola ryżu i herbaty. A gdy deszcz padał od rana, wioska była zapłakana, bo choć ziemię suchą mieli, wody tyle też nie chcieli. Kiedy wiatr zawiał z północy, nie zmrużyli oka w nocy. Obawiając się o straty, pilnowali każdej chaty. Lecz gdy rankiem dzień zawitał, nikt z uśmiechem go nie witał. Niewyspani, przemęczeni, czekali nocy strapieni. Lecz gdy nocka świat przykryła, wioska dalej się martwiła. Nie miała bowiem pewności, czy rankiem miną ciemności. Tak mijały w wiosce lata. Wioska ta była bogata, urodzajne ziemię miała, lecz uwierzyć w to nie chciała. Mimo licznych w wiosce plusów, dokładała wciąż minusów. Aż doszło w końcu do tego, że zniechęcała każdego, kto się w wiosce tej pojawił. Krótko przybysz w niej zabawił. Uszy więdły od słuchania, ciągle tylko narzekania. Jednak myślę, że to wiecie, nic wiecznie nie trwa na świecie. Kto nie ceni darów z nieba, temu stracić ich potrzeba. Także kiedyś się zdarzyło coś, co wioskę tę zmieniło. Otóż, rzecz to niesłychana, ale dnia pewnego z rana ludzie, gdy z domu wyjrzeli, patrząc w niebo się zdumieli. Oto słońce się pakuje, jutrzenka mu asystuje, zwijają złote promienie, a w ich miejsca kładą cienie. Ludzie w wiosce przerażeni, smucą się przewagą cieni i wołają w swej rozterce: słońce, miejże dla nas serce, nie zostawiaj nas w ciemności, zostaw choć promyk światłości. Na to słońce rzecze z nieba: a teraz mnie wam tu potrzeba. Zawsze wam zmartwieniem byłem, choć wam tyle lat świeciłem.
Więc wyjeżdżam w obce kraje. Z wami się tu żyć nie daje. Ciągle tacy malkontenci. Każdy przy was się zniechęci. Będę świecił innym wioskom, co się nie poddają troskom. Słońce się więc spakowało. Przekonać się dać nie chciało. Wioskę spowiły ciemności. Znikł wszelki okruch radości. Mieszkańcy mnożyli żale, rozpamiętywując stale, jaka ich spotkała bieda, jak się żyć bez słońca nie da. Choć to bardzo ich martwiło, do refleksji nie skłoniło. Jednak kiedyś się zdarzyło coś, co wioskę znów zdziwiło. Patrzą w niebo. Wóz się rusza. Zadrżała w mieszkańcach dusza. Gwiazdy mały wóz przypchały, a wszystkie w niego powsiadały. Duży wóz był dla księżyca. Prawdziwy z niego woźnica. Ludzie krzyczą: dokąd? Gdzie to? Gdzie pędzisz, złota kareto? Księżyc na to: do widzenia! Męczy mnie ta wasza ziemia. Nie cieszycie się z niczego, dość i ja mam smutku tego. Lecz co począć teraz mamy? Jak my radę sobie damy? Księżyc westchnął i powiedział: zrozumcie to, moi mili, gdy będziecie się cieszyli. Wszyscy do was tu wrócimy, gdy tu uśmiech zobaczymy. Powiedzieli, co wiedzieli i na wozach swych pomknęli. Co za ciężkie, trudne czasy, w wiosce kończą się zapasy. Zimno, ciemno, chłodno, źle. Jak to zmienić? Kto to wie? W końcu zwołano zebranie, a wszyscy pospieszyli na nie. Sołtys jako głowa wioski takie im przedstawił wnioski. Bracia moi, sercu mili, nie będziecie się dziwili, gdy wam powiem, zmian nam trzeba, byśmy znów czuli smak chleba, by do nas słońce wróciło, by co martwe znów ożyło. Trzeba reform nadzwyczajnych, lecz do spełnienia realnych. Albo radość tu zagości, lub zginiemy w tej ciemności. Wszystko od nas tu zależy. Zmieni się, kto w zmianę wierzy.
Zaczęli więc bez wzlekania. Każdy dołożył starania. Uśmiechali się do siebie, pomagali też w potrzebie, darzyli się życzliwością, cieszyli swą obecnością. Dziękowali i śpiewali, smutki z dala odpędzali. W końcu sami nie wiedzieli, kiedy zmianę tę zaczęli. Ucieszył ich powrót słońca, wiatr, co wiał przez pół miesiąca, deszcz, co padał dwa tygodnie. Zawsze było im wygodnie. Ludzie wkoło się dziwili, co oni są tacy mili. Chętnie wioskę odwiedzali, starzy, młodzi, duzi, mali. Każdy, mimo swych kłopotów, do radości czuł się gotów. Skończyłabym opowieści, gdyby mi tu nie donieśli, że się jeszcze coś zmieniło, to co wioski dotyczyło. Ogłoszono bowiem wszędzie, niech to wszem wiadome będzie, że opisana tu wioska już się nie nazywa Troska, lecz uwaga, tu czytamy. Nazwę wioski tej zmieniamy, z racji, że się przedawniła i by w błąd nie wprowadziła, uśmiech, co rozprasza troski, będzie nową nazwą wioski. Do odwiedzin zapraszamy, wszystkich serdecznie witamy. Niech historia tejże wioski nasze też rozproszy troski, byśmy wdzięczni zawsze byli i się zbytnio nie martwili.